No i zagrajmy jeszcze raz, tak? <clears throat> Tym łowcą sekrety były dwa zwycięstwa. Zobaczymy, czy tym razem się uda.
Za zgładziciela! Niech rozpoczną się łowy!
Mamy do czynienia z szamanem. Z szamanem. No dobrze. Co tu <clears throat> zaproponować wam na wersję szamana? Sami widzieliście, być może niektórzy z was, którzy oglądali wcześniejsze pojedynki, grałem szamanem, tak? Więc postarałem się tam wytłumaczyć, jak grać szamanem i teraz trzeba znaleźć sposób na niego. Dobrze, odrzucę jedną kartę. No, nieciekawie to wygląda, no ale cóż. No dobrze, mamy za jeden, wystawiamy za jeden. Mocy specjalnej użyjemy, kosztuje 0, więc tutaj 2 punkty lecimy w twarz. W talii szamana, jak wiecie, tutaj chodzi o to, że on będzie starał się tutaj na stół wystawić jak najwięcej, tak? Nie możemy na to pozwolić. Nie możemy na to pozwolić. Tutaj dobra opcja 1 na 2-1 jest dobra, tak? Musimy likwidować. Daliśmy tutaj taką kartę w uśpieniu, ona się przebudzi. Dwie tury na to potrzebuje. A tu jest bardzo dobra karta, którą zagrał. No właśnie, no właśnie. Więc tu musimy, co tu możemy zrobić? Na pewno tą boską tarczę musimy <clears throat> zniszczyć, tak? Żeby jemu zrobić dojście. Nie mówię, że jego zaatakuje, tak? Bo on równie dobrze może zadać w twarz, jak się przebudzi. No ale w razie czego? W razie czego?
Aj, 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 aj. No dobrze, wyciszył jednego ze swoich. Oby nie poleciał na tego. No aj, aj. <laughs> Szok. <laughs> No dobrze. Teraz zależy nam na tym, żeby tą kartę zlikwidować, tak? Nie, też nie możemy pozwolić. No i najlepiej tą też, no nie mamy. Szkoda troszeczkę, bo <clears throat> 3 obrażeń tylko zadaliśmy zamiast 5. No ale musimy czyścić ten stół tutaj. Nie możemy pozwalać na to, żeby on tutaj miał coś. Zagrajmy taki sekret, tak? Przyzwijmy towarzysza. Elegancko. Lećmy tutaj. Czyścimy ten stół jemu, tak? Cała reszta w twarz. Mamy tu jeden sekret, tak? Mamy jeden sekret. Zauważcie, że tutaj ta hiena alfa, jeżeli kontrolujemy sekret, to możemy przyzwać. No, przeciwnik się poddał, tak? Nie miał tutaj już <clears throat> wątpliwości co do <clears throat> zwycięstwa mojego. No, mamy zwycięstwo. Seria <clears throat> dodatkowych zwycięstw. I mamy platynę 1, tak? Platyna 1.